Czy palma wyrośnie z nasiona znalezionego na ulicy podczas wakacji, na przykład w Hiszpanii? Znajduję się właśnie w pracowni palmiarzy, w której będę wysiewał przywiezione przeze mnie nasiona. Na samym wstępie trzeba zaznaczyć, że nie sadzimy dzisiaj nasion słonecznika czy rzeżuchy, które kiełkują błyskawicznie. W przypadku palm musimy uzbroić się w cierpliwość. Aby nie być gołosłownym, pokażę Wam sadzonki karłatek, które wykiełkowały dopiero po 18 miesiącach. Pół roku starałem się o te nasiona, dbając o temperaturę oraz odpowiednią wilgotność. Kiedy straciłem cierpliwość, całkowicie je zlekceważyłem, po czym po około roku czasu okazało się, że nasiona nagle ruszyły. Tak więc cierpliwość to najważniejsza rzecz w przypadku wysiewu nasion palm. Ale jak już zacząłem się chwalić, to pokażę Wam jeszcze moje randomowe, niepodpisane palemki, które wyrosły w zeszłym roku. Metodą na tak zwanego lenia, czyli wrzucić do ziemi, podlewać i czekać, aż wyrosną. Tutaj mamy jeszcze moją ulubioną strelicję. Nasiono znalazłem w Hiszpanii i wysiewałem metodą woreczkową. Wysiana mniej więcej w kwietniu 2023 roku. Przez pierwszy rok mieliśmy z nią sporo problemów, wydawała się wiecznie zagrzybiała, ale finalnie udało nam się opanować problem i dzisiaj pięknie rośnie. I teraz najciekawsza rzecz. To jest doniczka, w której na początku 2024 roku posadziliśmy małe sadzonki bazylii. Wolne przestrzenie w doniczce uzupełniłem podłożem, w którym mogły znajdować się jakieś stare nasiona palm, które po prostu nie wykiełkowały mi w poprzednim roku i przeznaczyłem je na straty. Jakie było moje zdziwienie, kiedy malutkie liście palemek zaczęły wyrastać między łodygami bazylii. Ale okej, wracamy do głównego tematu. Dziś będziemy wysiewać nasiona trzech palm oraz nasiona sagowca, z którym nigdy wcześniej nie eksperymentowałem, dlatego jestem mega ciekaw, czy uda mi się to moim sposobem. Wszystkie nasiona poza sagowcem wysiejemy najprościej jak się da, czyli bez moczenia, bez woreczków strunowych oraz bez szlifowania lub nacinania. Niejednokrotnie udało mi się wysiać nasiona metodą nalenia, więc mam nadzieję, że i tym razem mi się uda. Mamy tutaj 6 doniczek, w których przygotowałem podłoże składające się z piasku, torfu, perlitu, ziemi uniwersalnej oraz podłoża kokosowego. Tak na dobrą sprawę wykorzystałem wszystko to, co miałem pod ręką. No to zaczynamy od nasion palm. Na pierwszy strzał wybieramy Waszyngtonię Robustę. Mamy tutaj kilka nasionek. Ja tak z grubsza postaram się pozbyć tej zewnętrznej łupinki, chociaż większość już jej nie ma. Tutaj ściągamy i wkładamy do doniczki. Nie przywiązuję do tego jakiejś większej wagi, ponieważ mamy to zrobić metodą nalenia i sprawdzić, czy nam się to uda. Więc wrzucamy po prostu w dowolne miejsca wszystkie nasionka, które mam przygotowane. Jest ich tutaj około 20-30. Jeszcze trochę łupinki.
Pyk. Cyk, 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 cyk. Delikatnie ugniatam te nasiona, a następnie oczywiście wszystkie nasionka, tutaj te doniczki delikatnie przykryję jeszcze ziemią, podłożem. Washingtonia Filifera. Te nasionka są troszkę mniejsze. Mam ich również, oj, lecą na ziemię. Tutaj one w ogóle chyba już nie mają żadnej łupinki. Tak więc bierzemy i wrzucamy i zobaczymy, co się wydarzy za kilka tygodni albo miesięcy. Delikatnie ugniatam. Podłoże jest w ogóle dość wilgotne, bo przed chwilką rozdrabiałem sobie tutaj podłoże kokosowe. No ale pamiętamy, że oczywiście o tą wilgotność trzeba cały czas dbać. Tu mamy doniczkę na trachycarpusa. Tak wyglądają nasiona tracha, czyli szorstkowca Fortuniego, ale wcześniej przygotowałem sobie tutaj już kilka nasionek. Wstępnie takich, które już po prostu tej łupinki nie mają. No i w podobny sposób zamieszczamy w donicy w randomowych miejscach nasze nasionka szorstkowca Fortunego. Na koniec coś, z czym nigdy wcześniej nie miałem do czynienia. Nasiona sagowca. Mamy tutaj nasiona Cycas revoluta oraz Cycas taitungensis. Przyznam szczerze, że szukałem w internecie, w jaki sposób te nasiona trzeba umieścić w ziemi. Widziałem metodę na zasadzie wkładamy po prostu nasiono bezpośrednio do doniczki oraz opcję numer 2, czyli takie lekkie nacięcie, ściągnięcie tej powłoki, a następnie zrobienie takiego małego otworu w nasionku, więc zrobimy metodą prostą bez nacinania oraz metodą z nacięciem. Ok, mam nadzieję, że się nie pokaleczę. Obieramy nasionko. Zaczynam od Taitungensis. No jest tu taka bardzo twarda łupinka. Zresztą jak się tym rusza, to słychać, jakby to było jajko z niespodzianką. Mam nadzieję, że wyskoczy jakaś fajna niespodzianka. No, wyłoniło mi się coś w środku. Nie wiem, czy za bardzo tego nie oskrobałem. No ale wrzucamy do doniczki. Tutaj jest o Taitungensis, pyk. Kładziemy w takiej formie poziomej. Delikatnie przygniatamy i odkładamy. Podobnie zrobię z takim tutaj jednym suchym nasionkiem zwykłego cycas revoluta. Też delikatnie go sobie tutaj poskrobiemy. On akurat nie wydaje odgłosu jak jajko z niespodzianką.
Wcale nie jest to takie proste, bo tutaj te nasiona już troszkę wyschły. Mam nadzieję, że coś z nich jeszcze wyrośnie. Ok, ściągnąłem troszkę tej łupinki. Nie wiem, czy za mocno nie naciąłem tego nasiona, no ale tak jak mówię, robię to pierwszy raz też w formie doświadczenia. Układamy nasionko w pozycji poziomej, przyklepujemy i odkładamy. No i na sam koniec mamy tutaj największą doniczkę. Do niej wrzucę 3 nasiona, które świeżo zerwałem z naszego dużego sagowca. Byle jak, pyk, pyk, pyk. Ok, no i teraz czas, aby dorzucić odrobinkę ziemi do każdej z tej doniczki, tak żeby te nasionka aż tak nie wystawały. Pyk, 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 pyk. A mogłem nawet więcej tych doniczek troszkę zrobić. Ja uwielbiam metodę nalenia i nie ukrywam, że niejednokrotnie właśnie udało mi się z powodzeniem wysiać jakąś roślinkę. Nie lubię przy tym pracować za długo. Natomiast na pewno jakaś taka metoda, przykładowo woreczkowa plus moczenie nasion, no po prostu przyspiesza ten zabieg, ale nie znaczy, że właśnie tą metodą nalenia coś nam się tutaj nie może udać. Oczywiście zobaczymy efekt za jakiś czas. Wszystkie doniczki zamierzam położyć w pokoju, w którym jest stały dostęp do światła oraz temperatura w okolicach 22 stopni. Mamy dziś 11 stycznia, zostawiamy nasiona w spokoju i zobaczymy niedługo, co się wydarzy. Witam Was wszystkich serdecznie, tym razem na szczęście wiosenną porą. Mamy 19 kwietnia i życzę sobie i Wam wszystkim, żeby zima zawsze tak szybko mijała jak na tym filmie. A przede mną 6 doniczek, tych doniczek, z którymi próbowaliśmy właśnie coś zrobić zimową porą. Jak widzicie, coś się tutaj udało tą metodą nalenia. Zacznę może od mojej prawej strony, czyli od sagowców Cycas Revoluta. Tutaj jest cykas, który był delikatnie nacinany. Tutaj 3 nasiona cykasa, z którymi nie robiliśmy nic, po prostu wsadziliśmy totalnie nalenia do doniczek. Jak widzicie, kompletnie tutaj nie ma nic, nic się nie pojawia, aczkolwiek pozwoliłem sobie delikatnie tam paluszkiem pogrzebać i mam takie wrażenie, że te nasiona delikatnie pękają, także nie spisuję tego jeszcze na straty. Jest jakaś nadzieja, jest szansa, że jakiś mały sagowiec jeszcze tutaj z tego wyrośnie. Lecimy dalej.
Dalej mamy Trachycarpusa fortunei. Przyznam szczerze, że kompletnie mnie to nie dziwi, bo z traszkami, z szorstkowcami już nieraz testowałem i bardzo często właśnie tak wyglądała doniczka po kilku miesiącach. Czasami zdarzało się, że coś zielonego na 40 nasionek się pojawiało, ale nie mam właśnie jakichś takich bardzo pozytywnych, przyznam szczerze, wspomnień z strachem. Natomiast bardzo pozytywne zawsze mam z Waszyngtonią Robustą. I jak widzicie, mamy tutaj w Waszyngtonie Robustę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 miniaturowych palemek. Także jest to super palma do spróbowania i tutaj coś zielonego w tych doniczkach pojawiało się już po 2-3 tygodniach. Także fajny, daje po prostu bardzo szybki efekt. No i oczywiście radość dla naszych oczu, bo przecież po to to robimy. No i uwaga, kolejna doniczka to Washingtonia Filifera. W tej ważce widzę tutaj trzy małe palemki. Bardzo się cieszę, bo nigdy z filiferą wcześniej nie miałem właśnie do czynienia, także zobaczymy, co tutaj się dalej wydarzy. No i uwaga, na sam koniec zostawiłem tego rodzynka, czyli Cycas taitungensis. Jak widzicie, ma już około 5 cm. Bardzo się cieszę, że właśnie z tym tutaj udało nam się jakiś sukces odnieść. Zobaczymy oczywiście, jak to dalej się sprawdzi. Natomiast jeżeli chodzi o Taitungensis, no to jest to ten sagowiec bardziej mrozoodporny. Także fajnie, że akurat z tym nam się udało. Ja Wam bardzo dziękuję, że zostaliście ze mną do samego końca. Zachęcam Was do sadzenia. Tak po prostu just for fun, żeby spróbować, żeby się pobawić, bo wiadomo, że z tego wielkiej palmy nie będzie. To znaczy będzie, ale nie tak szybko, jak można sobie wyobrażać, albo nie tak szybko, jak to dzieje się w Hiszpanii, we Włoszech czy w innych ciepłych krajach. Ale próbujcie, bardzo cieszy to oko. Dzięki, zachęcam do zostawienia łapki w górę, no i do zasubskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.